Ludzie, których tu dzisiaj spotykamy, to są ludzie, których los obdarował czymś, co jest bardzo ważne, sportem, bo sport ich uszczęśliwia. I uszczęśliwia ich dlatego, że pracują nad sobą, ale przede wszystkim pracują z innymi ludźmi i dla innych ludzi. I tu jest ten aspekt społeczny, który wyróżnia ich wśród innych środowisk, dlatego że uczą się pomagać tym, którzy chcą w sporcie osiągać bardzo dużo, muszą walczyć ze swoimi słabościami, ale również powodują, że te wszystkie drużynowe dyscypliny uczą współpracy, odpowiedzialności, ale również tego, żeby propagować sport szeroko. I myślę, że ta działalność społeczna w aspekcie sportu jest równie ważna jak wynik sportowy.
Jako były piłkarz Odry Opole mam to we krwi. Później jako już kapłan byłem kapelanem sportu opolskiego przez całe lata. A szczególnie bliski mi był sport niepełnosprawnych. I tutaj chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu marszałkowi Andrzejowi Bula za to, że od tylu lat wspiera szczególnie sport niepełnosprawnych. Kilka dni temu w Turawie było ponad 360 sportowców, których my nagrodziliśmy medalami, dyplomami, nagrodami rzeczowymi. Jaka wielka radość wśród tej młodzieży, tych dorosłych była.
Mamy najwięcej konkurencji, bo dyscyplina jest jedna, ale to ponad 40 konkurencji kobiet i mężczyzn. I naturalnie, że i w zeszłym roku, i w tym roku już jesteśmy, że tak powiem, liderem, ponad 37 medali na Mistrzostwach Polski w trudnych konkurencjach, ale co cieszy, w bardzo młodych rocznikach wygraliśmy bardzo wiele medali na właśnie kategorii U20, a jesteśmy też wicemistrzem Polski drużynowym w tej właśnie kategorii. I to są młodzi ludzie, którzy są wychowankami pochodzący z województwa opolskiego, z czego się bardzo cieszymy. To nie są kupieni zawodnicy i to jest taki malutki sukces. Myślę, że w dużej mierze programu Lekkoatletyka dla każdego, który powolutku zmierza w kierunku rozszerzenia.
Taekwondo jest sztuką walki. Skierowane jest raczej dla wszystkich, bo trenują ludzie od wieku 5-6 lat do <clears throat> naprawdę 60-70, nawet takie przypadki są. Także taekwondo jest dla wszystkich. Skupione jest także na rozwoju ogólnorozwojowym, gdzie tam kształtuje się gibkość, szybkość, wytrzymałość, a także hart ducha. Uczy także porażek, bo nie zawsze w życiu się wygrywa. <clears throat> Także kształtuje młodego człowieka i uczy też pokory.